Siemanko ludziska, witam jak zwykle po weekendzie. Co tam u was? Czas sobie omówić content, który wyszedł w FIFA przez ostatnie kilka dni, a raczej jego brak. Więc zaczynajmy. Dostaliśmy od EA wczoraj Luisa Muriela i jeszcze przedwczoraj Ashley Younga, mniej więcej w takiej kolejności. I powiem wam, że te SBC-ki są o połowę za drogie co najmniej, więc super EA. I jeszcze dzisiaj dostaliśmy, przepraszam, inaczej, wczoraj dostaliśmy Muriela, przedwczoraj dostaliśmy Ashley Younga, a dzisiaj dostaliśmy, uwaga, nie to, to Kit SBC do zrobienia, koszulka PSG, ich czwarta koszulka z rzędu, no po prostu wspaniałe value i wspaniałe SBC. Myślę, że każdy z Was powinien to zrobić. Po prostu niesamowita wartość w klubie do otrzymania od EA. Myślę, że naprawdę wyszli tutaj z siebie, żebyśmy dostali coś takiego. Poza tym jeszcze dostaliśmy 84 plus zawodnika do zrobienia, ale uwaga, to jest zadanie niewymienne, więc jak raz to zrobisz, znaczy niepowtarzalne, więc jak ja raz to zrobisz, to już więcej tego nie otrzymasz. Ale to jest akurat jedyne, co jest w porządku moim zdaniem, co ostatnio wyszło, że dostaniesz praktycznie za pół darmo zawodnika 84+, tak, więc wiadomo, no tutaj może być każdy, oprócz ikon, bo wydaje mi się, że ikony nie mogą z tego polecieć. Więc no to jest jedyny dobry SBC, który wyszedł, <laughs> ale ogólnie content przez ostatnie kilka dni jest tragiczny, nie mówiąc o tym, że nie dostaliśmy jeszcze urodzin FUT Birthday, czyli no nowej promocji. Nikt z nas nie miał urodzin w piątek, niestety, przykro mi. Myślę, że to powinno wyjść w przyszły piątek, bo nie wierzę w to, żeby nie było żadnych promocji, mimo tych wszystkich rzeczy, które się teraz dzieją na świecie, że jest no pandemia, epidemia, zwał jak zwał i przez to no wiele rzeczy nie wychodzi, ale to dla mnie jest żadne wytłumaczenie i EA wciąż powinno wypuszczać content tak, jak to robi większość firm, szczególnie właśnie teraz, właśnie wręcz większość takich szanujących się growych firm wypuszcza jeszcze więcej rzeczy z uwagi na to, że teraz większość z nas siedzi w domu, a EA leci w kulki właśnie wypuszczając za drogie SBC-ki, bo to wszystko jest tutaj moim zdaniem za drogie, nawet ten Thauvin jest za drogi, który moim zdaniem jest już chyba najlepszym wyborem z tych kart, jeśli mielibyście coś robić. I tak uważam, że to wszystko jest za drogie, nie polecam i odradzam. Oprócz tego, no co, no w piątek wyszła pośrednia ikona, tak, to był największy content, której powiem szczerze, że się nie spodziewałem, że tak późno wypuszczą tą pośrednią ikonę. I drugiej rzeczy, której się nie spodziewałem, to że w ogóle ludzie będą tak masowo ją robić, bo sam to wiem po swoim Discordzie, po Twitchu i też na YouTubie. W sumie nie na YouTubie to nie, bo nie wrzucałem filmu od piątku, ale na tych dwóch innych platformach, że wiem, że wiele ludzi to robi, co mnie bardzo dziwi, bo moim zdaniem to jest mega za drogi SBC i naprawdę tego nie rozumiem, bo strasznie poszły fodery przez to do góry, tak? Na pewno zauważyliście, że 85 plus karty bardzo wywindowały przez to, że właśnie ludzie to robią. Dla mnie to jest niezrozumiałe, bo wartość tego SBC-ka Jest też zła, po prostu jest zła i uważam, że no, nie ma sensu na tym etapie gry robić pośredniej ikony za tyle pieniędzy. To tylko może spowodować w kolejnych dniach crash i kilka innych nieprzyjemnych rzeczy. Ale zobaczymy, jak to będzie, nie mówiąc też o tym, że oczywiście w kolejnych dniach myślę, że ludzie będą się właśnie przygotować na kolejną promocję, chociaż to też może być dwuznaczne, bo są też niektóre domysły, że jej w ogóle nic nie będzie wypuszczać przez najbliższe tygodnie. Ja w to nie wierzę, moim zdaniem wciąż będą wypuszczać rzeczy. Tylko pytanie, kiedy dostaniemy oficjalną informację o tym, tak, kiedy nadchodzi następna promocja, czy może w czwartek zobaczymy ekrany powitalne na nową promocję, czy może nie, bo tak naprawdę jesteśmy 3 tygodnie bez promocji teraz, tak, ludzie już się czepiają, że jak tak można, że nie ma co robić i nie ma co robić w FIFA i nie ma promocji. Z kolei jak są promocje, to ludzie się czepiają, że rynek crashuje i że... Co się dzieje z moim padem? Nie mogę... No, że rynek crashuje i że ciągle są chwyty na kasę od EA, tak? Że ciągle wychodzą nowe rzeczy, żebyśmy wydawali pieniążki, a z kolei jak ludzie nie dostają kontentu, to ludzie się czepiają, że gdzie jest mój content EA. No dla mnie, no ja jestem gdzieś po środku, ale w każdym razie wydaje mi się, że no zobaczymy tą promocję i zaraz sobie też wszystko omówię z Wami, co uważam, że może być dobre do sprzedaży, kupna i tak dalej przez ten czas, dopóki nie wyjdzie nowa promocja. Oprócz tego dostaliśmy też upgrade 82-88, to jest akurat wymienne z tego co wiem, tak, to można robić do woli. Mogą tu się znaleźć jakieś foderki, wiadomo, do zrobienia, czemu nie, jeśli macie trochę kart niewymiennych czy coś. No i co, no ten kit to jest naprawdę najlepsza wartość ze wszystkiego, serdecznie polecam. Sancho jeszcze też wyszedł kilka dni temu, uważam, że jako lewoskrzydłowy w Bundeslidze jest to coś, co może być, że jest to karta, która może być całkiem spoko, bo jest mało dobrych lewoskrzydłowych w Bundeslidze, więc jeśli macie skład z Bundesligi, to ten Sancho akurat nie jest najgorszą wartością moim zdaniem. Oprócz tego, że dostaliśmy jakieś obiektywy, chyba niespecjalnie, ale dobra, chcę z Wami przejść do rynku, do aspektu ekonomicznego, co uważam, że możecie zainwestować, chociaż ja nie lubię słowa zainwestować, bardziej wiecie, że lubię mówić flipować, czyli co możecie kupić taniej, a sprzedać drożej niedługo później. Myślę, że ta drużyna tygodnia jest dość, może nie nahypowana, bo generalnie jest bardzo przeciętna, ale ponieważ mamy nowy design kart wypuszczonych właśnie przez te Moments i ponieważ te karty są dość rzadkie na rynku, z tego co wiem, to wydaje mi się, że te karty po wyjściu z paczek powinny zdrożeć, tak? Nie wiem o ile i nie wiem czy wszystkie, ale jest tu kilka osób, które wydaje mi się, że po wyjściu z paczek mogą pójść w górę. Może Alaba troszkę pójść do góry, De Ligt, tylko pamiętajcie też, że ma wersję Ones to Watch, Walker też możliwe, że troszkę może podskoczyć. Bale też pewnie, no tylko że Bale jest ryzykowny, bo wiadomo, musisz liczyć sporą marżę i też uważam, że ta karta jest przehypowana, więc wydaje mi się, że pamiętajcie, moje ceny są na PC-cie, prezentuję Wam rzeczy z PC-ta, tak więc No jest tu kilka kart wartych inwestycji, mi się wydaje. Lingard też moim zdaniem może być nie najgorszy. Ogólnie z Premier Ligi Schmeichel też może być nie najgorszą inwestycją. Tylko wiecie, kiedy to kupić, to musicie obserwować rynek od dzisiaj mniej więcej do wyjścia z paczek, wyjścia tych kart z paczek, czyli do środy, tak wieczór. Bo później już myślę, że te karty mogą odbijać i najlepiej bym sprzedawał w czwartek podczas nagród, szczególnie jeśli nie dostaniemy ekranów powitalnych z nowej promocji, no to wtedy tym bardziej, a jeśli dostaniemy, no to może być lekka panika i mogą troszkę karty pospadać. Tak ogólnie wydaje mi się, że właśnie Prime Icon Moments i tak dalej, wciąż będziemy widzieć, że powolutku sobie będą iść w dół, aż w końcu się zatrzymają pewnie gdzieś przed totsami, a może nawet w trakcie. No więc tak to wygląda, jeśli chodzi o rynek i o ikony. Jeszcze sobie tutaj właśnie obserwuję, czy są jakieś dobre rzeczy do kupna. O, ktoś kupił niedźwiada za 2300. Ciekawe, ciekawe. No, dobra ludzie, to co jeszcze? Aha, o streamach chcę Wam powiedzieć, że będę na Twitchu dużo w kolejnych dniach. Mówiłem Wam to też na poprzednim filmie, ale teraz naprawdę podwójnie chcę Wam to wdrążyć do główek, że będzie mnie dużo na Twitchu i postanowiłem wraz z moim czatem, że zrobimy coś takiego, że będę streamował Fifkę kilka razy w tygodniu i generalnie nadchodzi grafik, którego jeszcze nie chcę Wam mówić, bo jeszcze będę myślał, kiedy, co chcę streamować, ale wiecie, na pewno piątki jest zarezerwowany dla FIFA, na pewno piątki wieczór będę streamował Fifkę i generalnie chciałbym streamować FIFA na Twitchu, tu macie mój adres, jak jeszcze nie wiecie, co najmniej jakieś 3 razy w tygodniu chcę, żeby była FIFA, ale też będę sobie zostawiał jakieś 2-3 dni na inne gierki, więc jeśli macie ochotę mnie bliżej poznać i jakieś rzeczy poobserwować na moim kanale, które nie są Fifą, to też na pewno w moim grafiku znajdą się dni, gdzie sobie będziemy grać w zupełnie inne giereczki, że tak powiem, będzie strefa wolna od Fify, więc jeśli to Was interesuje, będzie mi bardzo miło, jak wpadniecie. Na moim Discordzie na pewno wrzucę prędzej czy później grafik, na pewno w tym tygodniu, taki wstępny, wiecie, to nie będzie taki grafik, że, bo ja generalnie ciężko się wywiązuję z takich, wiecie, od poniedziałku do niedzieli, że Wam powiem, kiedy dokładnie będę, ale chociaż taki wstępny, chcę Wam zrobić zarys, żebyście wiedzieli, kiedy mniej więcej można na mnie trafić na Twitchu, bo właśnie chcę teraz pójść troszkę, wrócić do swojego rozwoju Twitcha, wspominam Wam to też na poprzednich filmach, że właśnie chciałbym zacząć znowu rozwijać swój stream bardziej, bo go troszeczkę ostatnio zaniedbałem, ale też na pewno chciałbym kilka filmów wrzucać na YouTube'a tygodniowo. Oprócz tego moje profity to Wam pokażę jak zwykle na końcu. Del Piero swojego sprzedałem, chyba jeszcze nie pokazywałem, ja na streamie Wam pokazywałem te profity, bo one już tutaj siedzą no, od ostatniego filmu, bo wiecie, że ja co film pokazuję Wam swoje profity, żebyście mniej więcej wiedzieli, czym handluję, czym flipuję, jakie karty mi się dobrze sprzedają i tak dalej. Kupiłem Pirlo za 1 180 000, ładny proficik. To był mój Del Piero, którego kupiłem bardzo drogo jeszcze swego czasu, kiedy on był niedawno po wyjściu, no nie, no troszkę później, ale w każdym razie tutaj była ogromna strata, bo koszt Koło 400 tysięcy, ale mówię, no musiałem go kupić, Del Piero, musiałem nim pograć, ale za to kupiłem drugiego na flip, kupiłem go za 2500, sprzedałem za 2720, więc ładny proficik. Pujola kupiłem za 680, jak mnie pamięć nie myli, więc też ładny proficik. Cannavaro kupiłem za, nie pamiętam, 730 chyba jakoś tak. Garrincha, bardzo piękny flip, kupiłem za milion, sprzedałem, nie, jaki milion, taniej, 970 kupiłem i sprzedałem za 1 150 000. To wszystko macie potwierdzenie na moich streamach, bo nawet na moich streamach i też na recenzjach piłkarzy, jak widzicie mój skład to często i też ogólnie na poprzednich filmach widzicie, jak wchodzę w detale piłkarza, jakby ktoś mi nie wierzył, za ile kupiłem, to one się generalnie przewijają, więc jak ktoś chce zrobić dochodzenie, to na Twitchu i na poprzednich filmach na YouTubie można zobaczyć większość moich kart, za ile były kupowane i sprzedawane. Zambroty, z tego co pamiętam, jeden na pewno był kupiony za równy milion, a drugi był kupiony za 1 050 000, więc też ładne profity. Tonali z lekką stratą, bo kupowany za 930 dawno, dawno temu, w końcu go sprzedałem, bo trochę pozmieniałem skład. I co poza tym? No ogólnie flipuję, jak widzicie, sporo ikonami, znaczy sporo, no coś tam sobie flipnąłem ikonami i generalnie tak naprawdę niektóre z tych moich kart to były moje karty, którymi grałem, tylko że ponieważ się wkurzyłem na tą ligę weekendową, jak zwykle zresztą, przestałem grać w sobotę. W sobotę karty były mega wysoko, zatrzymałem się na Silverze 1, bo stwierdziłem, że no po prostu pierdzielę, nie chciało mi się dzisiaj nie chciało mi się w weekend grać ligi weekendowej i po prostu sprzedałem swój skład, korzystając z tego, że był bardzo wysoko, więc jeśli chcecie sprzedawać swoje składy, to często w sobotę w ciągu dnia ceny są najwyżej, więc to jest coś takiego, co mogę Wam od razu powiedzieć i poradzić i dlatego właśnie, jak widzicie, za bardzo wysokie ceny sprzedały mi się moje karty, no, szczególnie właśnie ikony. Oprócz tego jakieś tam flipy dzisiejsze, Fernandez chyba kupowany za około 20 tysięcy, Parteya kupiłem dzisiaj za 21, jakieś tam małe flipy, no i pamiętajcie właśnie, że te fodery bardzo poszły do góry, więc jakieś macie. Sprawdźcie też swoje kluby, czy macie zawodników z, to wam mówiłem w poprzednim filmie, z Shamrock, chyba jakoś tak, brązowe karty generalnie, tak, Bronze Pack Method teraz jest bardzo, bardzo opłacalny, bo no jest sporo kart, które ludzie robią, żeby, znaczy jest sporo kart, które są potrzebne do SBC-ków, szczególnie z tego nowego, bo jak zapewne zauważyliście, to są nowe, zaawansowane SBC-ki. Chyba wam to mówiłem w poprzednim filmie, ale wiadomo, mogą być jacyś nowi widzowie. Jak wejdziecie w zakładkę Advanced, zaawansowane, macie czterolistną koniczynę i tutaj jest potrzebny zawodnik z Shamrock, to jest zawodnik brązowy, więc Bronze Pack Method, czyli otwieranie brązowych paczek za 400 monet, jest teraz całkiem opłacalne, jeśli macie dużo czasu, tak? Bo to też nie zawsze trafisz, nie jest tak, że otworzysz jedną paczkę i od razu dostaniesz tutaj Shamrocka, ale po prostu kupujesz i z reguły, szczególnie jeśli masz dużo miejsca na liście transferowej, to sobie otwierasz te paczuszki i nawet wystawiasz te rzeczy typu karty z fitnessem po 200 z reguły schodzą i właśnie sprawdzasz, czy są jakieś dobre ludki na sprzedaż. O właśnie z MLS-u też są całkiem spoko, tylko też nie zawsze, wiadomo, nie każda karta karcie nierówna, ale właśnie z z MLS-u i Irlandczycy i z tego Shamrocka to dosłownie za 5-6 tysięcy możecie sprzedać, więc jak go traficie, to tak zwany jackpot. Więc dobra ludzie, to by było na tyle. Mówię wam, dużo streamków nadchodzi i w tym tygodniu dam wam grafik i tryhardujemy, że tak powiem, po więcej kontentu i żeby było mnie więcej wszędzie. Więc mam nadzieję, że mi pomożecie, że będziecie lajkować, subskrybować i wpadać na live streamy. Będzie mi naprawdę szalenie miło, szczególnie jeśli wpadniecie na streamy nie tylko z FIFA, bo chciałbym, żeby kanał się rozwijał, wiecie, w różne strony, nie tylko samą piłką człowiek żyje. No i co jeszcze? Chyba to by było na tyle. No mówię, wydaje mi się, że promocja powinna przyjść do nas w ten piątek. Nie wydaje mi się, żeby jej nagle zawiesiło wypuszczanie rzeczy, szczególnie, że przez ostatnie tygodnie prawie nic nie było. I mówię Wam, karty, szczególnie jeśli będzie ogłoszenie, to myślę, że rynek może trochę spaść, a nawet jak nie będzie, to ludzie będą antycypować, że wyjdzie ten... Co wyjdzie? Że wyjdzie nowa promocja, czyli FUT Birthday powinien nadchodzić, a może jej w ogóle wymyśli coś innego, no zobaczymy, ale jakaś promocja no, musi być, bo będą chcieli, żeby pieniążki się zgadzały i żeby zachęcić ludzi do gry, szczególnie, że no content w ostatnim tygodniu jest masakryczny, jest naprawdę tragiczny, nie ma prawie co robić w tej grze, po prostu masakra, więc mam nadzieję, że troszkę i jej pójdzie po rozum do głowy. Ludzie też się spodziewają, jaka będzie nowa drużyna tygodnia. Słuchajcie, to nie jest wcale powiedziane, że jeśli ta była wzięta z FIFA 18 bodajże, tak? Ostatnia drużyna tygodnia była wzięta z FIFA 18 i była to drużyna tygodnia chyba 28, to nie znaczy, że kolejna będzie 29 z drużyny tygodnia. Wydaje mi się, że EA będzie losowo to robić i to by było za proste do przewidzenia, żeby szli chronologicznie FIFami, znaczy drużynami tygodnia z FIFA 18. Myślę, że mogą dać FIFA 17, Team of the Week 29, mogą dać FIFA 19, Team of the Week 29, a mogą w ogóle zrobić roszadę i wypuścić z jakiejś innej drużyny tygodnia, w sensie nie kolejnej, czyli teraz powinna być 30 albo 29 chyba, tak? 29. Znaczy w FIFA to się będzie nazywać 29, ale to wcale nie musi być 29 wzięta z innej FIFA, tak? To może być w ogóle coś kompletnie z innej parafii, ale raczej no myślę, że będą kontynuować ten trend właśnie brania, znaczy na pewno, bo nawet to potwierdzili oficjalnie, że będą brać z poprzednich FIFA, tak? Tylko nie wiemy kompletnie z jakich przedziałów, w sensie z której drużyny tygodnia to wezmą i wcale, powtarzam, nie musi być moim zdaniem chronologicznie, więc nie jest tak, że jak widzicie w FIFA 18 Lewandowskiego, to teraz też będzie Lewandowski i inwestujcie w jego headlinera, bo się zupgrade'uje. Może tak być, może to być taki wiadomo double bait ze strony EA, że wszyscy myślą, że no, to by było za proste, przynajmniej ja tak myślę, że to by było za proste do przewidzenia, a tu się okaże, że jednak właśnie zrobią coś bardzo przewidywalnego. Tak też może być, więc wiecie, Ogólnie karty niektóre headliner, Ones to Watch mogą się pojawiać w drużynach tygodnia, tak, jakieś Sarabie, teraz mieliśmy Walkera plus headlinera i Ones to Watch De Jonga, przepraszam, De Ligta, więc mogą być tego typu rzeczy, tak? Dobra, moi drodzy, tym razem serio. To by było na tyle. A propos streama dzisiaj, możliwe, że się jeszcze odpalę na chwilę. Znaczy wczoraj też miał być na chwilę, a streamowałem 6 godzin, ale możliwe, że jeszcze dzisiaj po tym filmie, jak macie ochotę, to zajrzyjcie na Twitcha, może będę transmitował, a jak nie, to na pewno w kolejnych dniach. Też jeśli chcecie się coś dowiedzieć o FIFA, zadawać jakieś pytania, pamiętajcie, że mam swojego Twitcha. Jeśli nie wrzucam filmu przez jakiś czas, to prawdopodobnie oznacza, że inwestuję czas w live streamy, więc zapraszam tutaj, będzie mi bardzo miło i wpadnijcie na Discorda, dołączyć do naszej wspaniałej FIFowej i nie tylko społeczności. Dzięki piękne za oglądanie, dajcie mi znać, co Wam ostatnio powypadało, czego oczekujecie od FIFA w kolejnych dniach, no i ogólnie, jeśli macie jakieś pytania o rynku, czy nawet ogólnie o wszystkim, to gdzie chcecie, pytajcie. Dobra, trzymajcie się ludziska, dzięki piękne za oglądanie i do następnego.